Witam serdecznie na kanale Na Muchę. Nazywam się Paweł Buczek i serdecznie zapraszam Was na film. W oddali słychać maszynę, rolnicy nawadniają pola, biorą stąd wodę i rozpryskują na polach. Aż miło popatrzeć, jak lipienie skaczą. Zobacz, Tomek, tutaj w tym miejscu, widzisz? Zaczyna się taki przewóz i znacznie głębsza woda. Kawałek dalej zaczyna się piasek i one w tym piasku siedzą. I tutaj właśnie takie wielkie, wielkie klenie widziałem. Ja stałem dokładnie tutaj zaraz za tym drzewem i się z nimi bawiłem. Niestety zero szans. Na muchówkę jest ciężko tutaj złapać coś. No takie klenie. Fajnie dzisiaj czyściutka woda. Wczoraj lało jak cholera. Myślałem, że będzie mleczne dzisiaj. Znacznie niższy poziom wody niż się spodziewałem.
Ladlo padało? Było na
Tak, lało jak cholera. Tak jak ci mówiłem, że wczoraj byłem zobaczyć jaki jest kolor wody, to był taki mleczny, nie?
Nie, ale byłeś tu czy gdzie?
Byłem w Ludlow zobaczyć przy moście. I tutaj właśnie te klenie widziałem.
Nie, nie?
Tak. Życzę ci, Tomek, żebyś złapał tego klenia, bo naprawdę jest warty. Lubię patrzeć, jak jest w tej porze roku, jest niższy stan wody, ile tutaj rybek małych pływa. Znaczy, że rzeka żyje. Chociaż nawet tego nie widać, ale żyje. Tutaj piękny kleń stoi. Dokładnie tam jest właśnie, idzie sobie dalej. Ja się odsunę, żeby go nie wypłoszyć.
Nie?
No. Są tutaj rybska, jak wiesz, wielkie, naprawdę duże. No prawie na głowę mu wrzuciłeś.
Wiem.
Ten coś, na coś żeruje, widzę, że żeruje na coś. Dobra, baw się tutaj, w takim razie ja zejdę niżej. Widzisz go?
Tak? Nie, to przeczeszę cały ten odcinek, żeby gdzieś drzewa ostro leci ten.
Jakbyś sobie stanął troszkę wyżej, wzdłuż tej półki, może będzie ci wygodniej.
No. Zaraz, no tylko wiesz. Dziwnie tak jak ten. Że widzisz rybę.
Jak Ci się podoba ta rzeka?
Tu jest wypas, ale to aż bardzo ten.
Fajna miejscówka, naprawdę fajna. Bardzo dziko tutaj, nie? Zero ludzi. Wziąłem ze sobą dzisiaj Sigmę Supra od Shakespeare'a 7H3 z żyłką pływającą trójeczką od Orvisa. Założyłem jedną muchę dzisiaj tylko i to w dodatku nimfę tonącą. Chcę tutaj spróbować na tym szybkim kawałku rzeki. Szkoda tylko, że ta maszyna jest włączona, trochę hałasu robi, więc najmocniej przepraszam za dźwięki. Ale tu klenie pływają. Raz, dwa, trzy. Wow! Tomek tam krzyczy w oddali, że złapał coś. Ja używam muchówki. Tomek jest specjalistą od spinningu. A niestety spinning ma to do siebie, że jest bardziej efektywny niż muchówka. W moim mniemaniu, ale ja jestem dopiero początkujący wędkarz, jeśli chodzi o muchowe przygody. Następuje zmiana taktyki. Założyłem sobie suchą muchę teraz. I staram się tutaj tak wrzucić trochę tam, gdzie te kaczki są trochę. Niech sobie spływa, a ja będę sobie tutaj kontrował. Stoję na takiej fajnej półeczce. Także jak będzie coś brać, to będę widzieć. A z drugiej strony jeszcze mogę sobie tutaj skontrować. No właśnie, niech sobie spłynie. Wiem, że tutaj są lipienie. Tomek przed chwilką pstrąga złapał. Właśnie przed chwilką widziałem, jak lipień pomiędzy nami skoczył, więc staram mu się tam dorzucić. O, właśnie tam, gdzie mi się żyłka kończy. Tylko nie wiem, czy dobrą przynętę założyłem. Jedna czarna muszka może być nie chyba dobrą przynętą na tego lipienia. O, zahaczyłem się o drzewo. Fajne to w rzece jest to, że jesteśmy osłonięci z każdej strony. Takie są wąwozy przez drzewa porobione. Trochę nawet wieje dzisiaj bardzo, ale tutaj, gdzie jesteśmy, w ogóle tego nie odczuwam. Całkowicie. Ma to swoje bardzo duże plusy. Tutaj jest lipień, już czwarty raz mam podejście do niego. I 4 razy już próbował złapać moją muchę. 4 <laughs> razy mi się nie udało go złapać. Miało być do 3 razy sztuka, a jest do 5. Ewidentnie jest zainteresowany tą muchą. Małą białą muszkę w rozmazie 16 założyłem. I taką samą nimfę później z tyłu za. No niestety muszę zmienić co chwilę przynętę. Raz słonko świeci, raz jest za chmurką. Ale widzę, że ryby są zainteresowane. Tylko coś żadnej złapać nie mogę. Czasami w rzece można znaleźć skarby, tak jak tutaj. Nie wiem, czy to na szczęście, ale spróbuję to wyłowić.
Jest dokładnie pod moimi nogami. Tak jest. Podkowa. Musiał być strasznie wielki koń. No, podkowa już ma trochę swoich lat, już zarosła. Zostawię ją tutaj. Ewidentnie ma już paręnaście lat. No to teraz powinienem, jak znajdę podkowę, plus 10 do szczęścia mieć. Na razie jest 1 do 0 dla Tomka. Ale mi się nic nie dało złapać. Widziałem mnóstwo ryb, ale też przynęty nie mogę dobrać. Jestem ciekaw, jak wygląda moje zejście do rzeki. Tam na górze, na tej skarpie są właściciele tego miejsca, na którego mam dostęp. Tomek już pojechał. Ale zarosło. Całkiem sporo zarosło. Ja muszę znaleźć wejście. Chyba tutaj to było. Tak jest, tylko że byłem tutaj tydzień temu. Wyciąłem te wszystkie pokrzywy i widzę, że znowu wyrosły. I taka kolej rzeczy. No nic. Trzeba zejść na dół. Kurczę, zaczyna deszcz padać. Nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby tutaj być o tej porze w tym deszczu, ale poziom rzeki się nie podniesie tak szybko. Dokładnie idę tam. I zobaczymy, może się coś uda złapać. Powinienem teraz mieć plus 15 do szczęścia, jak znalazłem tą podkowę. Wiem, że muchy teraz białe o tej porze roku, więc założyłem taką małą białą muszkę i jedną nimfę z tyłu. Tylko że problematyczne w tych nimfach jest to, że one często się zaczepiają o kamienie, więc muszę bardzo kontrolować żyłkę. A jestem, o właśnie o tym mowa. Jestem na takiej płytkiej wodzie, że się bardzo łatwo zaczep. Już właśnie zrobiłem zaczep, tu się pozbyłem. Lipienie lubią występować właśnie albo przed taką szybką wodą, w tej wodzie, albo na samym końcu. Największe fajne sztuki zawsze tam złapałem na samym końcu tej szybkiej wody. Ale kurczę, ten deszcz trochę może pokrzyżować mi plany. Ale się nie poddaję. Przyjechałem po rybę, bez ryby nie wracam. Znaczy, ja nie tak do wody wpuszczę, tylko że chciałem jedną chociaż złapać. Tam są. Namierzyłem je. Tylko żeby teraz tam dorzucić. Staram się robić długi rollcast. O, i złapał się pierwszy lipień. A raczej na pewno lipień. Nie wiem dlaczego one zawsze lubią być tutaj w rogu. Już go ciągniemy. Maleńki, pomaleńki, ale jest.
Papa, buziaczki, tak? I do wody. Hop, płyń. No, na tym kawałku udało się złowić tylko jednego lipienia, drugi uciekł. Pójdę jeszcze tam w górę rzeki. Tam jest drugi z moich ulubionych kawałków. Tutaj już zrobiłem tutaj dużo szumu. One już wiedzą, że tu jestem. Więc ryby najpewniej zostały tam z przodu jeszcze. Tak, tutaj jest fajnie. Trawa płynie. Oj, tu widzę, że ta rzeka żyje w tym miejscu. Żeby tam się dostać. Kiedyś przechodziłem tędy dookoła. I chyba tak zrobię, ale najpierw sobie porzucam tutaj parę. Przypuszczalnie, że teraz wszystkie wypłoszyłem. Ale spróbować nie zawadzi. Wyjątkowo dzisiaj czysta ta rzeka. Po tych deszczach, co było ostatnie parę dni, myślałem, że będzie bardzo mlecznie. <clears throat> I nawet nie będzie się po co wybierać, ale widzę, że jest znakomicie. O kurczę, mucha została. O, tak spadła fajnie. No niestety tylko rolka wchodzi w rachubę, więc robię co mogę. Ale kondycja rzeki jest przepiękna dzisiaj. O, właśnie skoczył lipień tam w oddali. No. Raczej na pewno lipień, nie widziałem tu żadnych ryb innych. Oprócz pstrągi i lipieni. O, jest! Siedzi. O, i się zerwał. O, no ale nie fart. No trudno, bywa i tak. To są muszki, które dzisiaj używałem w rozmiarze 16. Bardzo maleńkie. Więc na tą rzekę większych nie trzeba, bo większych tutaj ryb nie ma. Zresztą może są, ale nigdy nie widziałem. No niestety nie udało się dzisiaj. Krótki wypad, tylko parę godzin. Widzę, że ryby skaczą przede mną. Niestety poziom wody szybko się podnosi, zaczyna padać i grzmi w oddali, więc trzeba będzie się raz dwa szybko zwieźć. Na całe szczęście mam tam wyjście raz, dwa, ale widzę, jak podnosi się. Miałem po kostki i już jest trochę coraz więcej, coraz więcej. Więc ostatnie jeszcze parę rzutów i spadam. W sumie miałem jednego lipienia i dwa mi uciekły. Tomek miał więcej szczęścia, złapał jednego pstrąga, ale jego metoda jest bardziej efektywna niż moja. A serdecznie pozdrawiam, Tomek. I mam nadzieję, że następnym razem ja będę miał więcej szczęścia. To podkowa może w końcu mi przyniesie szczęście. Jak nie tym razem, to może następnym.